A z nami pani Katarzyna Paradowska, nauczyciel języka polskiego. Pani Kasiu, co to za spektakl, co to za wydarzenie?
W tym roku chcemy ukazać historię narodzin Jezusa z perspektywy Gwiazdy Betlejemskiej. Główne role odgrywają tym razem trzej królowie, którzy ukazani są jako zwyczajni ludzie, którzy podczas swojej wędrówki dostrzegają drugiego człowieka. Chcemy zwrócić uwagę na to, że drugi człowiek jest obok nas i powinniśmy być takim blaskiem jak ta gwiazda, która wskazuje drogę, właściwą drogę postępowania drugiemu człowiekowi.
Które to już przedstawienie z kolei w naszym inowrocławskim teatrze tego typu?
Czwarte na pewno.
Czy spodziewamy się kolejnych?
Być może.
Ile to potrwa dzisiaj?
50 minut. Zapraszamy na świetną zabawę, tańce, śpiewy i piękna muzyka.
Dziękuję, widzimy się w przyszłym roku.
Dziękuję.